Haydi Polonya'nın dili lehçeyi beraber öğrenelim. Selam. Cześć. Selam. Cześć. Günaydın. Dzień dobry. Günaydın. Dzień dobry. Evet. Tak. Evet. Tak. Hayır. Nie. Hayır. Ne? Teşekkür ederim. Dziękuję. Teşekkür ederim. Dziękuję. Lütfen. Proszę. Lütfen. Proszę. Burası. Tutaj. Burası. Tu. -tay. Orası. Tam. Orası. Tam. Çok yaşa şerefe. Na zdrowie. Czokiesza szerefe. Na zdrowie. Polonialium. Jestem z Polski. Polonialium. Jestem z Polski. Turkielium. Jestem z Turcji. Cyrkieli. Jestem z Turcji. Alanyalıyım. Jestem z Alani. Jestem z Alani. SENDEN Nosztoniurum. Lubię cię. Sendosztoniurum. Lubię cię. Sen Guzelsin. Jesteś piękna. Sen Guzelsin. Jesteś piękna. Sen Guzelka. Jesteś piękną kobietą. Sen güzel bir Jesteś piękną. Kobietą. Ne? Co? Ne? Co? Bune. Co to jest? Bune. Co to jest? Kim? Kto? Kim? Kto? Bu kim? Kto to jest? Bu kim? Kto to jest? Neredę. Gdzie? Neredę. Gdzie? Nerdysin? Gdzie jesteś? Nerdysin. Gdzie jesteś? Neden. Dlaczego? Czemu? Neden. Dla czego? Czemu? mu? Nie zamanman? Kiedy? Nie zamanman. jak? Noul? Jak? Nasılsın? Jak się masz? Nasılsın? Jak się masz? Angilizce konuşur musun? Ty mówisz po angielsku? İngilizce konuşur musun? Ty mówisz po angielsku. Türkçe konuşur musun? Ty mówisz po turecku? Türkçe konuşur musun? Ty Mówisz po turecku. Lehçik konuşur musun? Czy mówisz po polsku? Lehçe konuşur musun? Czy mówisz po polsku? Beni anlıyor musun? Czy mnie rozumiesz? Beni anlıyor musun? Czy mnie rozumiesz? Evet, anlıyorum. Tak, rozumiem. Evet, anlıyorum. Tak rozumiem. Hajer, lamiorum. Nie rozumiem. Hajer, lamiorum. Nie rozumiem. Biraz konoszurum. Mówię troszeczkę. Biraz konoszurum. Mówię troszeczkę. Buruna lamone. Co to znaczy? Buruna lamone. Co to znaczy? Także weder mnie Proszę to powtórzyć Tekrar edebilir misiniz? Proszę to powtórzyć Çok güzel gözlerin var Masz piękne oczy Çok güzel gözlerin var Masz piękne oczy haber. Jak tam? Naber? Jak tam? Nasıl gidiyor? Jak leci? Nasıl gidiyor? Jak leci? Jak naber. Co słychać? Naber? Co słychać? Co słychać? Co słychać? Co tam? Ne war, ne yok. Naber? Co tam? Co tam? Co tam? Hersie słychać? Co słychać? Hayat nasıl gidiyor? Co tam u ciebie słychać. Hayat nasıl gidiyor? Co tam u ciebie słychać. Hayat nasıl gidiyor? Böyle toplumdaki kişilere sorarken, fazla kişilere sorarken hayat nasıl gidiyor? Co tam u was Hayat nasıl gidiyor? Co tam u was słychać. Her şey yolunda mı? Fresko okay. Wszystko dobrze. Jeszcze şey ją Wszystko ok. Wszystko dobrze. Senin adın ne? Jak masz na imię? Senin od Jak masz na imię? Bin said. Moje imię said. Bin modem said. Moje imię said. się, Ile masz lat? Kaç yaşındasın? Ile masz lat? Nerelisin? Skąd jesteś? Nerelisin? Skąd jesteś? Telefon numera ne? Jaki jest twój numer telefonu? Telefon numera ne? Jaki jest twój numer telefonu? Nerelisin? Skąd jesteś? Nerelisin? Skąd jesteś? Telefon ane? Jaki jest twój numer telefonu? Telefon ane? Jaki jest twój numer telefonu? Bunu sever misin? Czy lubisz to? Bunu sever misin? Czy lubisz to? Evet severim. Tak lubię to. Hayır sevmem. Nie lubię tego. Evet severim. Tak lubię to. Hayır sevmem. Nie lubię tego Selam Şema, şemka, şemanko Burada selam e, çeşç olarak söyleniyor ama Aralarında böyle e, samimi olduğu insanlar da Selam e, anlamında bunu kullanabiliyor Ama sadece samimi olduğu kişilerde kullanıyorlar Ş S Selam Şema, şemka, şemanko Hoş geldin Witam Hoş geldiniz. Vitame. Selam, hey. Hey, heyka. Selam, hey. Hey, heyka. Efendim, seni dinliyorum. Suham. Efendim, dinliyorum. Suham. Nereye gidiyoruz? Gıcı mi? Nereye gidiyoruz? Gice ice mi? Nerede? Gıcı yest. Nerede? Gdzie jest? Jaką? Czy możesz? Czy możesz? Ja misin. Czy możesz? Misin? Czy możesz? Tak, evet, Tak, mogę. możesz? Czy możesz? Tak, mogę. Hajer, ja pa Nie, Nie, nie mogę. Hayır, ty możesz. Ja Ty możesz. Ja Czy mogę? Ja Czy mogę. Ujam, jorum. Nie mogę spać. Ujam, Nie mogę spać. Jemem. Nie mogę jeść. Jemem. Nie mogę jeść. Zemem. Nie mogę pływać. Yüzemem. Nie mogę pływać. Seninle. Z tobą. Seninle. Z tobą. Benimle. Ze mną. Benimle. Ze mną. Benimle gel. Hoş ze mną. Benimle gel. Hoç ze mną. Seninle gelebilir miyim? Czy mogę iść z tobą? Miyim? Czy mogę iść z tobą? Jak się Jesteś przystojny. Jak się Jesteś przystojny.